I on nadaje taki jeszcze większy charakter temu samochodowi. I on nadaje jeszcze... <laughs> Dlaczego się nie chce otworzyć? No co to znaczy, za blisko jestem? Wow! No to jest naprawdę, yy, bym powiedziała, potężna moc jak na takiego malucha. I uwaga, on do setki rozpędza się w trzy i sześć sekundy, więc przyznajcie, że mało które auto spalinowe tak szybko rozpędza się do setki. Dzień dobry, dzień dobry, witam wszystkich w Lucinska Shows i mam do Was takie pytanie na sam początek. Czy podoba Wam się bardziej ten wielki plecak, plecaczysko bym nawet rzekła, czy ten mały, zgrabny, ładny plecaczek, taki kompaktowy? No, no właśnie wszystko, y, pytanie jest po co, do jakich celów miałby służyć ten plecak, ale ja zdecydowanie ten zostawiam i wybieram ten. No bo właśnie, kiedy Szwedzi mówią cross country, to od razu wiemy, że nie chodzi im o bieg przełajowy. Chodzi im o auto, które lubi ubrudzić sobie opony. I właśnie dziś, właśnie w tym odcinku sprawdzę, czy ten maluch z północy, który się właśnie otwiera, lubi przygody. Oto Volvo E X trzydzieści Cross Country. Jak to mawiają, mały, ale wariat, prawda? Ale w wersji cross country, czyli taki elektryk, który nie chce za bardzo siedzieć w mieście, on chce jechać w teren i pobrudzić sobie opony. Ale tak naprawdę wiecie, ten model bazuje na modelu E X trzydzieści. On jest po prostu bardziej podniesiony, zresztą o tych wszystkich różnicach za chwilę Wam opowiem. Ale to co ważne, ten samochód zadebiutował na rynku globalnym w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. W Polsce zobaczyliśmy go po raz pierwszy w dwa tysiące dwudziestym trzecim i od razu stał się hitem sprzedaży w segmencie tych samochodów elektrycznych. Ale, uwaga, wątek historyczny, to nie jest pierwsze cross country, które Volvo już pokazało, bo pierwsze cross country pojawiło się w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku. To był model V siedemdziesiąt X C, czyli kombi z napędem na cztery koła i z takim zacięciem terenowym. I to wtedy też był wielki hit, no bo takie auto, a teraz mamy to samo, tylko w mniejszej wersji, zamiast diesla mamy silnik elektryczny, no i mamy więcej momentu obrotowego niż w starym V osiem. To jest najmniejszy elektryk w historii marki, ale nie dajcie się zwieść pozorom, bo on ma w sobie geny swoich starszych braci X C dziewięćdziesiąt czy X C sześćdziesiąt, ale w mniejszym, kompaktowym, miejskim wydaniu, ale teraz w wydaniu bardziej terenowym. No jak on się prezentuje? No moi drodzy, moim zdaniem bardzo ładnie. Tu cały czas zachowano ten skandynawski minimalizm, są proste linie, Mamy te charakterystyczne młoty Tora, światła, ale to, co wyróżnia model E X C trzydzieści Cross Country od zwykłego E X C trzydzieści, to na przykład są te czarne matowe elementy, tutaj ta, e, atrapa chłodnicy i co ciekawe, to jest taki, takie smaczki, które ja w Volvo uwielbiam, e, topografia gór skandynawskich, więc, e, takie coś, wiecie, taki mały detal, żeby jeszcze coś pokazać, żeby bardziej się wyróżnić, a ja to bardzo cenię. Chodź tutaj na bok, bo tu tak naprawdę zobaczycie największą różnicę między cross country a tą zwykłą wersją. Tu kolejne, e, elementy, te błotniki. Mamy duże opony terenowe, mamy dziewiętnaście cali, e, felgi. Mamy ten kosz, który mi się na maksa podoba, czyli taki bagażnik, który, na który możecie wsadzić te swoje wszystkie wielkie plecaki, czyli właśnie ten wielki plecak, który zobaczyliście na początku, on właśnie mieści się tu, tak naprawdę dwie takie duże torby. Myślę, że tu naprawdę sporo rzeczy się może w tym koszu zmieścić, nadaje takiego fajnego charakteru i o. To teraz otwieramy bagażnik. Zobaczcie, jak on wygląda. On się tak naprawdę nie różni, e, swoją pojemnością od zwykłego E X trzydzieści. Tu mamy trzysta osiemnaście litrów, ale zobaczcie, on jest całkiem pojemny. Tu jeszcze mamy taką specjalną, mm, specjalne miejsce, schowek, ale to, co najbardziej mi się podoba, to zobaczcie w tym miejscu. To jest właśnie to, co wyróżnia Volvo. Takie pomysłowe informacje. Czy zmieści mi się wózek, walizka z kwiatkiem, mniejsza walizka, większy plecak, lampa, kije golfowe, to wszystko się zmieści. Mamy wymiary, mamy wysokość, mamy, sprawdzamy, jak się składają fotele. No jest to absolutnie genialne. No ja, no ja to lubię, no co ja Wam powiem. I zapraszam Was do środka. A w środku? W środku szwedzki minimalizm level master. Zobaczcie, jeden ekran, który jest odpowiedzialny za wszystko. dwanaście i trzy cala, e, przekątna, to jest duży ekran i tak naprawdę w nim mamy całe swoje centrum dowodzenia całego samochodu. I mamy tu Spotify'a, i mamy tu klimatyzację, i mamy tu, e, samochód, wszystkie ustawienia. Tylko jeszcze nam nie parzy kawy, ale dajmy Szwedom jeszcze rok i myślę, że spokojnie ten samochód, e, również zacznie dla nas parzyć kawę. Ale to, co ważne, Volvo zawsze jest takim synonimem bezpieczeństwa. I tutaj też, zobaczcie, mamy ustawienia, e, i mamy prowadzenie i mamy różne opcje, e, które wspomagają bezpieczeństwo kierowcy. I mamy Pilot Assist, i ograniczenie prędkości, i mamy tu, em, wyświetl wszystko. Jeszcze pójdziemy dalej.
Monitorowanie martwego pola, ostrzeżenie o otwartych drzwiach, to wszystko sprawia, że ten samochód jest mały, ale on jest bardzo, bardzo bezpieczny. Więc wszystko z poziomu tego tabletu, z tego ekranu tak naprawdę kontrolujemy. Nie ma tu ekranów, nie ma tu wyświetlacza przed kierowcą. Troszeczkę mi się to nie podoba. Jednak jestem przyzwyczajona, żeby tego wzroku nie odrywać i, yy, i nie rozglądać się gdzieś po samochodzie, tylko widzieć, jaki mam zasięg, jaką mam baterię, jak szybko jadę, a jednak te wszystkie informacje są tu w tym panelu na górze. Szkoda, no ale myślę, że no to jest coś, coś innego. To, co też zawsze wyróżnia Volvo, to jest to, że oni korzystają z materiałów z recyklingu, między innymi z siatek rybackich czy z butelek P E T. Jak to mówią, masz swój sweter i twój sweter dostaje drugie życie i jest częścią na przykład deski rozdzielczej Volvo. Nigdy nie wiadomo. Ale powiem to, że fotele mi się bardzo podobają. Zobaczcie, te materiały naprawdę są fajne. One wyglądają tak właśnie bardzo ekologicznie, są wygodne, są mięciutkie. Tak samo jak tutaj na tej desce, tu mamy taki materiał. Z czego on jest zrobiony? No właśnie z tych elementów recyklingowych. Ciekawy w dotyku, czy mi się to podoba, ten taki wysunięty panel? No jest to ciekawe, jest to coś innego. Ten design w ogóle Szwedów mi się bardzo podoba. On mi trochę przypomina, wiecie co? Ikea. A ja Ikea bardzo lubię. Wiecie, co lubię w Ikei najbardziej? Ich rozwiązania. I tu w Volvo też są takie rozwiązania, bo na przykład mamy tutaj taki schowek niby, ale ten schowek się nigdzie nie otwiera, ale robicie tylko tak, pyk. I proszę bardzo, wysuwają Wam się miejsca na nasze picie. I teraz tak, jeżeli nie macie takiego picia, nie chcecie tu nic wkładać, to macie po prostu więcej przestrzeni. A jak na przykład macie jedno, to proszę bardzo, nie ma problemu, pyk, i macie tylko jedno. No Szwedzi, to powiem Wam, że potrafią. I to nie jest jedyny taki schowek, nie, nie jedyne takie miejsce, ponieważ tu, zobaczcie, niby tutaj nic się nie dzieje, niby tu nic nie ma, a tu pyk, pyk, proszę bardzo, kolejny schowek, możecie sobie schować jakieś tam rzeczy. Tu macie jeszcze podpięcia pod y, ładowanie, więc fajnie. I tu na końcu tego tunelu środkowego mamy jeszcze miejsce na ładowanie indukcyjne z lewej strony, po prawej stronie na po prostu miejsce na telefon dla naszego pasażera. Co więcej, pozycja za kierownicą dobra. Ten samochód jest taki troszeczkę, wiecie, podniesiony, więc trochę lepiej się widzi. Ta widoczność jest bardzo dobra, ale o tym jeszcze porozmawiamy podczas jazdy. Natomiast patrzcie tu, co tu się dzieje. Tu mamy system nagłośnienia Harman Kardon. I teraz tak, nie mamy tu wcale w drzwiach głośników. To jest jeden soundbar, czyli tak naprawdę w drzwiach mamy jeszcze więcej miejsca, można tam pokazać. Zobaczcie, że te schowki w drzwiach też są naprawdę i głębokie, i duże.
Więc też fajnie, a ten system dźwiękowy w Volvo jest zawsze po prostu moim zdaniem najlepszy. Po prostu jest najlepszy. Też taki smaczek, który mi się podoba, to zobaczcie, ta klamka też jest fajna. Ona jest zupełnie inna od, nie wiem, no w innych markach czegoś takiego po prostu wcześniej nie widziałam i to jest, i to się fajnie po prostu trzyma. Fajny jest feeling tego, jak się te drzwi otwiera. Naprawdę. Szwedzi to potrafią. I jeden ostatni schowek, który no mógłby być otwierany ręcznie, nie jest. On jest otwierany z poziomu tu ekranu, ale zobaczcie, pyk, voila, kolejne miejsce na jakąś skrytkę, dokumenty, różne rzeczy. Też się tu miejsce na to znalazło. A jak to wygląda z tyłu? Zapraszam Was do tyłu. I pierwsze może, co bym chciała Wam pokazać, to nie wiem, czy Panu operatorowi się po-, uda pokazać dach, ten panoramiczny, duży, przeszklony dach, który sprawia, że tego miejsca jakby wydaje się w środku jeszcze więcej. I możemy sobie tu akurat mamy ten kosz na bagaże, natomiast bardzo fajnie to wygląda. Ja uwielbiam, jak są przeszklone dachy, bo jednak jest więcej światła. Ale dobrze, jeżeli chodzi o tył, słuchajcie, tego miejsca, no, no nie oszukujmy się, to jest małe auto, ale tak czy siak, zobaczcie, ja, ja tu mam sporo miejsca na nogach, na nogi. Nad głową też mam tutaj sporo przestrzeni, więc naprawdę nie jest, słuchajcie, źle. Ta podłoga jest prosta, więc spokojnie można sobie tutaj te nogi gdzieś tam wyciągnąć, jeżeli chcemy. I kolejne rzeczy, które, no tak jak ci Szwedzi, no potrafią, już powiedziałam, ta IKEA, no jednak zobaczcie, tu mam gadżet, żeby Wam pokazać, patrzcie, tu mamy schowek taki, o, stricte na telefon. No fajny gadżet, fajny, przydatny, przydatny. Tu możemy sobie schować jakąś, nie wiem, gazetę, coś, więc też to jest fajne. Kolejna rzecz, kolejne schowki, patrzcie, tu możecie sobie coś schować, ale nie tylko możecie sobie coś schować, wy to możecie, słuchajcie, wyjąć. I patrzcie tu, to są kolejne elementy, które właśnie charakteryzują Volvo. Mamy łosia, mamy, mamy i łoś teraz idzie z powrotem do szufladki. Tu mamy kolejną małą taką, no jakiś taki mały gadżecik, też sobie możemy na przykład, nie wiem, telefon tu położyć. Tu mamy podłączenie pod ładowarki, więc też możemy sobie tu ładować. I w tym miejscu, tak inaczej, oryginalnie możemy otwierać nasze okna. I to samo jest też z przodu. Tego Wam nie pokazałam, więc teraz Wam pokażę na tym zbliżeniu. Też z tego tunelu jakby środkowego otwiera się szyby i otwiera się drzwi. Ale jeszcze zobaczcie, kolejne miejsce na schowek. Patrzcie tu w tym miejscu. Mała półeczka jest, a jest. Czyli miejsca mamy w małej przestrzeni naprawdę bardzo, bardzo dużo, ale teraz czas. A jeszcze jeden schowek mamy. Przecież mamy z przodu schowek. Idziemy pokazać Wam schowek z przodu.
Chyba. Ale pan kręci, tak, pan kręci. Bo tak, tu otwieramy. Raz, dwa. Słuchajcie, nie sprawdzałam tego, więc zobaczymy, czy jest, ale nie, no musi być. E, musi tu być. O. A chyba. No jest! Jest! I też kto jest? Jest też łoś. Czyli, no słuchajcie, <laughs> nie wiem, co tu się zmieści, ale coś małego się zmieści. Chleb, mleko, kajzerki, kefir i tyle. Dobra, jedziemy. Skoro jest to samochód offroadowy, to zabiorę Was w takie dziury i testowałam różne samochody w tych rejonach i powiem Wam, że ten samochód, okej, no wiadomo, że się tutaj operator, <laughs> kamera się rusza, ale to, co ten maluch tak naprawdę potrafi na tych, na tych dziurach, jak on je wybiera, te nierówności, to jest po prostu... No jestem w tym samochodzie absolutnie zakochana. Mi się ten samochód bardzo, bardzo podoba i przyznam, że sama bym sobie taki sprawiła i też koniecznie wzięłabym ten kosz, który jest na dachu, który też mi się bardzo podoba, jeszcze nadaje takiego, jak wcześniej mówiłam, fajnego charakteru. No ale dobrze, jedziemy dalej i też trochę Wam chcę opowiedzieć o parametrach. Dobrze, to mnie Pan puści, cudownie. Kolejne dziury, ale na mnie straszne i nawet proszę Pana, tu jest B M W, a my sobie to o, przejedziemy elegancko, dziękuję. Z tej strony, gdzie są dziury. Dlaczego? Bo mamy takie zawieszenie, że możemy to zrobić. Aj! Serio, ten samochód naprawdę mi się podoba. Ale dobrze, wracając do, do tych parametrów. Słuchajcie, no to jest elektryk. To jest samochód, który ma dwa silniki elektryczne, czterysta dwadzieścia osiem koni mocy jest w tym małym samochodzie, co pozwala rozpędzić się do setki w trzy i sześć sekundy. To jest coś absolutnie w ogóle niesamowitego w tak małym aucie, które waży blisko dwie tony. To przyznacie sami, że nawet w samochodach spalinowych takich osiągów rzadko kto może się pochwalić, jaki samochód z silnikiem spalinowym, a ten mały wariat potrafi. Mamy tu baterię sześćdziesiąt dziewięć kilowatogodzin, oczywiście brutto, netto to są sześćdziesiąt cztery kilowatogodziny. Możemy naładować nasz samochód do osiemdziesięciu procent w dwadzieścia sześć minut prądem stałym, ładowarką szybką. Maksymalnie przyjmie sto pięćdziesiąt osiem kilowatów nasza bateria, a zasięg czterysta dwadzieścia siedem na samym prądzie, tyle możemy pojechać. To jest bardzo dużo jak na taki mały samochód. Ja to właśnie kocham w elektrykach, że tu nie ma tego opóźnienia, po prostu przykładamy nogę do pedału gazu, przyspieszenia i siu, i od razu mamy. I to jest ta wolność, ten wiatr we włosach, może nie we włosach, ale na dachu, ponieważ jak pewnie zauważyliście, tu nic nie słychać, nic nie szumi, nic nie, znaczy szumi przy większej e, Prędkości ten bagażnik dachowy, ale tak naprawdę to tu nic nie słychać. To jest elektryk, on jest bardzo dobrze wyciszony, jak na taki malutki samochód. No ja jestem tym samochodem, naprawdę powiem Wam szczerze, zachwycona. Jak miałabym wybierać samochód elektryczny do miasta i nie tylko do miasta, to myślę, że to byłby mój wybór. I teraz jeszcze cena. Trochę mniej podoba mi się jego cena, ponieważ właśnie Volvo E X trzydzieści Cross Country to jest koszt rzędu od dwustu sześćdziesięciu tysięcy bez dziesięciu złotych. Więc to jest naprawdę spora cena. No ale jeżeli ktoś jest fanem Volvo, jeżeli ktoś chce używać tego samochodu nie tylko do miasta, nie tylko do takiej jazdy wokół komina, gdzieś pojechać w off-road, załadować sobie rzeczy na dach i jechać w siną dal, no to jest, myślę, że bardzo fajna opcja. Ja szczerze mówiąc, jakbym mogła taki samochód sobie sprezentować, to bym sobie sprezentowała. Bardzo naprawdę fajne, przyjemne auto, które bardzo pozytywnie mnie zaskoczyło. To jest najmniejszy, najmniejszy elektryk w historii Volvo i przyznam, że bardzo, bardzo udany. Volvo E X trzydzieści Cross Country to auto, które mówi: jestem eko, ale lubię się też pobrudzić. Mały, sportowy, szybki i wystarczająco stylowy, żeby podjechać pod restaurację w centrum, a później pojechać w góry. To jest auto, które łączy w sobie kompaktowe wymiary, sportowe osiągi i terenowy charakter. To jest, myślę, że samochód idealny dla tych, którzy lubią, chcą mieć elektryka w mieście, ale też lubią zjechać z asfaltu. Więc ja też zjeżdżam z asfaltu. Do zobaczenia. Widzimy się gdzieś tam pod ładowarką. Heja! Zobaczcie, można? Kurczę, nie wiem, pan pokaże, pan pokaże teraz szybko pokażę. Można? Tu jest drabina? Można.